Święto w Jeruzalem. Obed dobrze opiekował się skrzynią. Wkrótce wszyscy zauważyli, że Pan Bóg błogosławił jego domowi i wszystkim, którzy w nim mieszkali. Wiadomości o tym doszły też do Dawida. Zrozumiał, że można skrzynię przenieść do królewskiego miasta. Teraz wiedział już, jak postępować i starał się wszystko wykonać tak, jak nakazał Pan Bóg. Kapłani niosący skrzynię szli wolnym krokiem. Ubrani byli w odświętne stroje. Po każdych sześciu krokach zatrzymywali się i składana była ofiara dla Boga z cielców i baranów. Król Dawid nie był ubrany w swój królewski płaszcz, ale w zwykły lniany efod, co świadczyło o jego pokorze przed Bogiem. Idąc, śpiewano psalmy i grano na różnych instrumentach muzycznych. W końcu pochód doszedł do bram Jeruzalem. Tutaj czekali na niego wszyscy mieszkańcy miasta. Pośród nich była też żona Dawida, Michal, córka króla Saula. Kiedy tylko zobaczyła swojego męża w zwyczajnym ubraniu pomiędzy sługami i poddanymi, nawiedził ją duch pogardy. Kiedy Dawid wrócił do domu, z oburzeniem powiedziała do niego: jakże wyróżniał się dzisiaj król izraelski, obnażając się przed oczami sług swoich. Jak może obnażać się chyba tylko jakiś pusty człowiek? Dawid odpowiedział jej, że dla Pana jest gotowy poniżyć się nawet przed służącymi i niewolnikami. Dla imienia Boga będzie razem ze wszystkimi grał i pląsał. Dzięki swojej prostocie i miłości do narodu Dawid zdobył jeszcze większą sympatię i poważanie u ludzi. A zuchwałą Michal Pan ukarał tym, że nigdy nie miała dzieci. Skrzynia stała znowu w namiocie zgromadzenia i Dawid we wszystkim odczuwał obecność żywego Boga.
Ten dzień stał się świętym w całym Izraelu, ponieważ do Bożego Narodu powróciła Skrzynia Pańska. Na podstawie drugiej Księgi Samuela, rozdział szósty, wersety od dwunastego do dwudziestego trzeciego oraz Psalm dwudziesty czwarty. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.